W liście do Efezjan apostoł Paweł opisuje działanie diabła wobec nas jako zastawianie pułapek. To jest szósty rozdział, jedenasty werset. Aby tam <clears throat> ostać się przed zasadzkami albo w innym miejscu pułapkami diabelskimi. No jeśli diabeł zastawia na ciebie pułapki, no to można sobie zadać pytanie, jak to robi, albo może nawet lepiej, co jest mu potrzebne do tego, żeby skutecznie zastawić na nas pułapkę. No ja odpowiadam sobie na to pytanie, że musi nas obserwować, musi nas poznać, żeby skutecznie nas złapać w którąś ze swoich zasadzek, pułapek, to musi poznać nasze nawyki. No toż tak jak i myśliwy czy wędkarz, no, poznaje nawyki zwierzyny, na którą poluje, którą chce w jakieś tam pułapki czy w miejsce zwabić i tak dalej, i tak dalej, nie? Pomyśl więc, że masz przeciwko sobie naprawdę sprytną bestię, bardziej od ciebie inteligentną, bardziej od ciebie przebiegłą, bardziej od ciebie doświadczoną w złu i w sprowadzaniu ludzi na manowce, czyli właśnie do tych pułapek. Nie? Dlatego, jeśli chcesz się ustrzec tego, to po pierwsze musisz uznać swoją ograniczoność i niekompetencję. Sam tę walkę przegrasz. Czyli to jest pierwsza rzecz. Musimy w tej walce z tak inteligentnym przeciwnikiem oprzeć się na Bogu. I rzeczywiście apostoł Paweł w tym miejscu mówi: przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Czyli nie tylko ogólnie oprzeć się na Bogu, ale bardzo konkretnie. No ja już nie będę cię w to wtajemniczał, bo to zrobił apostoł Paweł. Otwórz sobie szósty rozdział od mniej więcej dziesiątego wersetu, szósty rozdział listu do Efezjan do dwudziestego. Tam wszystko. Kawa na ławę jest wyłożone. Pytanie, czy zechcesz to zastosować?